Witam Was serdecznie w przepiękny, przepiękny wrześniowy dzień. Słuchajcie, warunki sprzyjają dzisiaj łowieniu na suchą muszkę, leci sporo owada. Zresztą o tej porze roku, jak się trafi tak, taka właśnie słoneczna, piękna pogoda, to warto z tą suchą muchą e, pójść nad wodę. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o sytuacji lipienia, bo wchodzimy w ten okres e, najlepszy do łowienia właśnie tej ryby. Sezon pstrągowy już jest za nami, w naszym kraju już się skończył, można jeszcze łowić u sąsiadów w Czechach, na Słowacji pstrągi potokowe do końca września. I tak jak w jednym z poprzednich blogów opowiadałem o sytuacji pstrąga potokowego w naszym kraju i odniosłem się do tego, że uwzględniając to, jakie Polska ma położenie geograficzne, jakie są możliwości występowania tej ryby w Polsce, jak wygląda sytuacja ekologiczna, to z tymi pstrągami chyba jest nie najgorzej. Natomiast no, z lipieniami sytuacja jest zupełnie, zupełnie inna. Pogarsza się z roku na rok sytuacja z lipieniem, szczególnie w południowej Polsce. Natomiast pozwólcie, że nawiążę jeszcze do sezonu pstrągowego, który zupełnie niedawno się zakończył. W moim wypadku tutaj lokalnie był to bardzo krótki, ale bardzo, bardzo dobry sezon. Miałem to szczęście złowić sporo ładnych potokowców w tym roku. Mam na myśli tutaj przede wszystkim bóbr, na którym łowię. Był to króciutki sezon, dlatego że no, bóbr ma to do siebie, że długo niesie wysoką wodę, bo karkonosze długo trzymają śnieg, w szczególności ten płaskowyż izerski. Tam ten śnieg zalega nawet do maja i tutaj na Bobrze do połowy, a czasami nawet do końca maja ta pośniegowa, zimna woda spływa. Skraca to nasz sezon wędkarski, natomiast pozwala to rybom w dobrej kondycji już funkcjonować, bo rybom wysoka woda, stała wysoka woda nie przeszkadza. Tutaj jeszcze jest problem z wahaniami wody, mam na myśli tutaj, czyli z tym bobrem, który płynie za mną. Jesteśmy tuż poniżej zapory w Pilchowicach. Yy, dlatego, że no, no taka jest przypadłość tych miejsc, tych odcinków rzek, które są poniżej zapór, że w szczególności tam, gdzie występują elektrownie, te wahania wody są duże, zapotrzebowanie na prąd spowoduje to, że no, regulacje są takie, a nie inne i jeździ, jeździ ta woda góra i dół. Natomiast mimo wszystko, mimo tego, że właśnie ta woda od paru w szczególności lat yy, waha się bardzo, ten sezon był bardzo obfity. E, półtorej miesiąca bardzo dobrego sezonu, bo to był czerwiec do połowy lipca, do momentu, kiedy zbiornik powyżej tutaj zakwitł, zmieniła się Termika tej wody, temperatura zrobiła się wyższa tej wody, ta temperatura złapała stopni kilka więcej i te pstrągi już nie były tak e, aktywne. Bynajmniej nie na suchą muchę, bo odnoszę się tutaj do możliwości łowienia na suchą muszkę i był to czerwiec, połowa lipca. Kapitalne ryby w tym roku. Jest to na pewno, czy był to na pewno najlepszy mój sezon pstrągowy od czasu, kiedy tutaj mieszkam nad Bobrem, kiedy wróciłem do, do, do kraju, czyli w ostatniej dekadzie, ostatnie dziesięć lat był to naj, najbogatszy sezon pstrągowy. Było sporo fajnych ryb w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów, bardzo dużo ryb około wymiarowych, wymiarowych trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów, co cieszy, bo to znaczy, że rzeka jest w dobrej kondycji. Natomiast dzisiaj o lipieniach. No tutaj na podstawie moich obserwacji, rozmów z ludźmi z różnych części kraju, no ta sytuacja z lipieniem nie wygląda dobrze i moim zdaniem będzie się pogarszała z roku na rok. Głównym powodem tego jest pogarszająca się sytuacja naszych rzek. Dlaczego dotyczy to najbardziej południa Polski? Jest to związane przede wszystkim z gospodarką zasobami wodnymi w tej części kraju. Jak wiecie, no południe Polski to są tereny górzyste. Tutaj od zachodu, po Bieszczady, wszędzie te rzeki, które rozpoczynają swój bieg o dużym spadku, płynące szybko. I jest to moim zdaniem, to są te odcinki rzek, które są najbardziej wrażliwe na jakiekolwiek zmiany. A te zmiany następują bardzo dynamicznie, szczególnie w ostatnich e, kilku latach, ostatnie dwa trzy lata, no to jest, to jest e, postępująca ogromna degradacja ekosystemów rzecznych, szczególnie górnych biegów rzek. Wiąże się to, słuchajcie, z gospodarką leśną, czyli bardzo, bardzo impulsywną wycinką lasów w ostatnim czasie. Dwa, zmianom, jakie następują w rolnictwie, czyli ilością nawozów i jakością tych nawozów, ilość chemii, która jest w tych nawozach. To wszystko powoduje, że zarówno sama termika wody się zmienia. Na to ma ogromny wpływ to, że ostatnie kilka lat widzimy zmianę naszego klimatu, czyli długie, gorące lata, okresy bez deszczu, które no, na górskie rzeki przede wszystkim, czy też górskie odcinki mają decydujący wpływ. I to wszystko powoduje, że tego lipienia jest coraz mniej i tego lipienia będzie coraz mniej. Rzeki północy się bronią. Specyfika rzek północy jest taka, że te rzeki się bronią i tam cały czas, chociażby najlepszym przykładem Łupawa, tam cały czas ta, ta, ta woda jest. Po prostu y, te lasy nie są w taki sposób Czy też może nie ma to takiego znaczenia dla samych rzek, dlatego że te rzeki nie mają takich spadków, nie są tak charakterystyczne jak rzeki właśnie południa Polski, rzeki górskie, odcinki tych rzek w górach, w, w terenach górskich i podgórskich. Bóbr, którego dotykam codziennie, który czuję codziennie, widzę i przyglądam się tej rzece. Niestety tutaj ten odcinek od zapory w dół, jeśli chodzi o stado lipienia, to nie jest już źle, jest tragicznie. Mimo tego, że te zarybienia są prowadzone, ja sam w nich uczestniczę, mimo tego, że w tej chwili presja wędkarska na Bobrze bardzo się zmniejszyła, mimo tego, że bardzo mocno pracujemy tutaj nad, w temacie kormoranów i, i, i redukcji liczby tych, tych drapieżników, to ta rzeka tutaj poniżej zapory w Pilchowicach na tyle się zmienia, że rzeczywiście tych lipieni jest coraz mniej. Nie potrafimy, mam tu na myśli gospodarza wody, odbudować na tym odcinku stada podstawowego lipienia, co jest najistotniejsze w funkcjonowaniu tego gatunku, dlatego że stado podstawowe to jest ta określona liczba ryb na odległość wody, której to tarło może przynosić korzyści w postaci przedłużania tego gatunku. To stado tutaj jest zbyt małe. Raz, dwa, odnoszę wrażenie, że właśnie sama termika wody doprowadza do tego, czy też jest, jest przyczynkiem do tego, że dzisiaj jest bardzo niska efektywność tego tarła. E, oczywiście ja to mówię tylko i wyłącznie na podstawie swoich obserwacji. Nie ma prowadzonych żadnych badań. Zresztą w ogóle lipień jest tą rybą, gdzie w Polsce badania są zupełną abstrakcją. Były kilka lat temu prowadzone badania genetyczne lipienia w Polsce. Człowiek, który to prowadził, kontaktował się ze mną w tej sprawie. Chciał, aby, aby dostarczyć mu materiału w postaci zabitych ryb. To oczywiście wywoływało spo, sporo kontrowersji u wędkarzy, dlatego że no, ci, którzy zdają sobie z tego sprawę, jak istotnym czynnikiem jest dzisiaj pozostawienie tych ryb żywych, nie zgadzali się na to. Stąd też no, chyba te badania nie przyniosły żadnego skutku, a na dzień dzisiejszy naprawdę lipień nie jest, nie jest praktycznie w ogóle badany i ta cała sytuacja i te podejrzenia, te wnioski, które między innymi moje, to jest takie trochę wróżenie z fusów. Ja to mówię tylko i wyłącznie na podstawie obserwacji rzeki, obserwacji ryb, tego, co się dzieje. Dochodzą mnie słuchy o bardzo, bardzo trudnej sytuacji, jaka jest dzisiaj z, z lipieniem na, na Sanie.
Tam tytaniczną pracę wkłada okręg P Z W Krośnieński pod kierownictwem Piotrka Koniecznego. Tytaniczną pracę. I już dzisiaj na Nasanie trzeba wspomagać mocno tą rzekę zarybieniem lipienia, aby ten lipień tam cały czas był. Zobaczcie, co się stało z Dunajcem. Z Dunajcem, który lata temu stał lipieniem. Dzisiaj lipień na Dunajcu jest już rybą ginącą. Tam praktycznie tego, tego lipienia nie ma. Eee, u nas na Dolnym Śląsku, eee, a ściślej mówiąc, koncentrując się na tej części Polski, dwie rzeki, które kiedyś były rzekami wybrukowanymi lipieniami. Kiedyś, czyli to było piętnaście dwadzieścia lat temu, mam na myśli właśnie Bóbr i Kwisę. Dzisiaj dolny odcinek Bobru, jak wcześniej wspomniałem, walczy już dzisiaj ten lipień tutaj. On ciągle jest, tego lipienia można złowić. Natomiast to nie jest liczba, która pozwala temu gatunkowi bez zarybień funkcjonować. Jedynym rodzynkiem, jaki mamy tutaj w tym e, obszarze, to jest Górny Bóbr. Górny to jest ta rzeka, którą określamy odcinek powyżej Jeleniej Góry, czyli od Kamiennej Góry do Jeleniej Góry. To jest ciągle rzeka, która ma bardzo bogate podstawowe stado lipienia. Tego lipienia jest tam bardzo dużo. Mnie to niezmiernie cieszy. Praktycznie w ogóle Górny Bóbr lipieniem nie jest zarybiany. Nawet w zeszłym tygodniu miałem okazję dwukrotnie na Górnym Bobrze być. Łowiłem tylko suchą muchą. W sumie przez dwa dni wraz, raz byłem z kolegą, drugi raz byłem sam. Widziałem złowionych, sam złowiłem około trzydziestu ryb. Łowiliśmy tylko suchą muchą, kilka godzin, z czego połowa mniej więcej to były ryby wymiarowe. Nie było żadnych okazałych ryb w okolicach czterdziestu centymetrów, natomiast ryby takie do trzydziestu pięciu centymetrów były dosyć liczne w tych, w tej, w tej, w tej liczbie ryb, które złowiliśmy. I te lipienie tam są, te lipienie tam widać. To jest rzeka, która się mocno broni. Niestety dochodzą mnie słuchy, że Górny Bóbr ma być poddany, aż mi się płakać chce, jak o tym mówię, ogromnemu projektowi przeciwpowodziowemu. Czyli znowu no ta rzeka może w następnych kilku latach dostać no taki strzał, że po prostu się z tego już nie podniesie. Mam tu na myśli te lipienie. I jest to przerażające, że generalnie nikt o tym nie myśli. Rozmawiają tylko dzisiaj o tym wędkarze. Naukowcy, którzy o tym dzisiaj mówią, to na ogół też są związani z wędkarstwem. Ja mam stały kontakt z ludźmi z W W F-u, którzy robili inwentaryzację odcinka Górnego Bobru w tym roku po regulacji, która miała miejsce parę lat temu. Głośna sprawa, tutaj nasza grupa wędkarzy z kilkoma osobami właśnie z okolic Łomnicy, Dąbrowicy z właścicielką Pałacu Łomnica brała udział w, w całej akcji protestacyjnej, aby ten projekt wstrzymać regulacji bobru. Udało się to w dużej mierze, bo tylko krótki odcinek został uregulowany. I ta inwentaryzacja, słuchajcie, pokazała, że jest nieźle. Ale co to znaczy, że jest nieźle? Są pstrągi, są kiełbie, jest strzebla, natomiast lipieni na tym odcinku było niewiele. I to jest chyba najsłabszy w tej chwili lipieniowy odcinek Górnego Bobru. Oczywiście te ryby tam napływają, bo lipienie się przemieszczają w okresie tarła, nie tylko, duża woda je przenosi i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jest to moim zdaniem jedna z nielicznych już rzek południowej Polski, która ma bogate stado podstawowe lipienia. Rzeki północy są zupełnie, zupełnie inne. Słuchajcie, tam oczywiście jest rolnictwo, oczywiście też są okresy suszy, natomiast to są rzeki o innym charakterze. Raz, że nie mają takich dużych spadków. Dwa, są to rzeki, które e, mają zupełnie inny charakter lasu. Trzy, są to rzeki, które są bardzo, bardzo często na wywierzyskach, czyli są zasilane tylko potokami, tak jak w wypadku rzek górskich, które na, w okresie letnim w tej chwili praktycznie wysycha, wysychają, ale źródliska zasilają tą wodę, e, obniżają temperatury z tej wody, także te lipienie tam jeszcze ciągle w miarę, w miarę funkcjonują. I powiem wam szczerze, że ja nie mam e, pomysłu na to, jak zmienić tą sytuację. To znaczy, generalnie wiem, natomiast w realiach świata, w którym dzisiaj żyjemy, ja nie widzę możliwości, żeby to się zmieniło, więc e, niestety widzę czarny scenariusz e, przyszłości lipienia na południu Polski, a jak będzie w przyszłości z pozostałym terenem, no, niestety no, widzę to w niezbyt ko- dobrych kolorach. Nie, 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 nie przewiduję, żeby to szło w dobrą stronę, dlatego że dzisiaj ekspansja rozwoju, zapotrzebowania produkcji żywności, wycinki tych lasów i tak dalej, i tak dalej, no powoduje to, że my dzisiaj jesteśmy świadkami tego, jak nasza przyroda zaczyna powoli ginąć, a my jesteśmy zainteresowani tematem wędkarskim, więc przede wszystkim przyglądamy się wodom, rzekom i e, mówienie o tym, że dzisiaj gospodarze tych rzek nie do końca zawsze dbają o te rzeki i tak dalej, zgadza się. Wszystko się zgadza. Bardzo często się spotykam z takim określeniem, że kiedyś było większe kłusownictwo i tych ryb było więcej. Znowu, to jest prawda. Tyle tylko, że kiedyś inaczej to funkcjonowało. Tutaj nad naszą częścią lata, lata temu, jak powstała zapora w Pilchowicach, ówcześni gospodarze mieszkający tutaj, a był to teren Niemiec, zbudowali pod samą zaporą wylęgarnię pstrągów. Mikro, maluteńką zaporę, żeby zrekompensować to, że te ryby nie mogą dalej wędrować na wędrówkę tarłową. Słuchajcie, mówimy tutaj o przełomie osiemnastego dziewiętnastego wieku. Przepraszam, dziewiętnastego dwudziestego wieku. Moja pomyłka. Więc już wtedy gospodarze o tym myśleli. Lipienia na Bobrze Po okresie komuny, kiedy, czyli wtedy, kiedy Bóbr był rzeką martwą, czyli na przełomie osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych lat, wprowadzono tutaj z rzek zlewni Bobru, przede wszystkim z Kwisy, trochę ryb trafiło z Kaczawy i ta rzeka pokazała, jak te lipienie mogą tu funkcjonować. To była eksplozja lipienia. Tutaj było, mówiło się o tym, że tu jest więcej lipienia niż kamieni. Rozpoczął się okres żniw. Wędkarze zabijali tego lipienia na potęgę i to się roz, rozpoczął okres właśnie takiej ekspansji dobijania tego gatunku, czy rozpoczęcia e, tego, że dzisiaj jest ogromny problem. Oczywiście wiele innych czynników na to wpłynęło. Do tego wszystkiego pokazały się kormorany, które były takim gwoździem do trumny w tej rzece. Natomiast ta rzeka od dziesięciu lat boryka się ze strasznym, strasznym problemem. Tutaj za czasów niemieckich, słuchajcie, jak prowadzono gospodarkę leśną, ja to widzę naocznie, w jaki sposób wycinało się te lasy, bo są ślady tego, jak była gospodarka leśna prowadzona, jak to dzisiaj wygląda. Słuchajcie, jest wrzesień, a tu ciągle, ciągle, codziennie ja słyszę piły mechaniczne. To jest, to jest, yy, kiedyś jak rozpoczynał się okres lęgowy ptaków, to wszystko milkło. Kończył się odgłos pił wywózki drewna. sto metrów stąd leży świe-, świeżo ścięte drewno, te drzewa poukładane, które były tydzień, dwa, trzy tygodnie temu ścięte. Także to są wszystko czynniki, które na to wpływają. Dlatego jestem przerażony przyszłością tego gatunku. Nie wiem, jak skończy się historia lipienia. Bardzo, bardzo mnie cieszy, że gospodarz tej wody, czyli okręg P Z W Jelenia Góra, doprowadził już kilka lat temu do tego, że lipień jest objęty całkowitą ochroną, czyli nie można nigdzie na tym Bobrze tego lipienia zabierać, nigdzie w granicach okręgu P Z W Jelenia Góra. Natomiast, słuchajcie, jesteśmy, czy też żyjemy w czasach, kiedy świadomość ludzi jest coraz większa i, i, i my sami wędkarze i ludzie związani z wędkarstwem musimy zacząć reagować, mówić o tym głośno, szczególnie właśnie w tych regionach, e, gdzie widzimy, jesteśmy naocznymi świadkami, że gatunek, gatunek tak cenny nie tylko dla nas wędkarzy, ale gatunek bardzo, bardzo ważny przyrodniczo. Słuchajcie, w wielu rzekach, ja wiem, że e, rzeka taka jak San nie miała kiedyś lipienia i to jest y, ingerencja ludzi, którzy wprowadzili ten gatunek tam i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w połączeniu przyrodniczo-gospodarczym to jest bardzo, bardzo cenna ryba, szczególnie tam na Sanie. Ja widzę, o ile skraca się sezon wędkarski na Bobrze tutaj, w momencie, kiedy tutaj ta sytuacja z lipieniem jest nie najciekawsza. Ale bo ja się odnoszę, słuchajcie, do Bobru. Wcześniej wspomniałem o Kwisie, Dunajcu i e, Dunajcu i Sanie. Natomiast popatrzcie na wszystkie rzeki od Kotliny Kłodzkiej poprzez e, Żywiecczyznę, aż właśnie po Podhale i tak dalej, i tak dalej, patrząc na wschód, jak to wygląda. Z lipieniem jest źle. I wszystkich was namawiam do tego, żebyście już nie tylko myśleli o tym, żeby te ryby zabierać, bo to już nie, nie zabierać ich, żeby je wypuszczać, bo to jest już dzisiaj jakby bezdyskusyjne i to jest, to jest jedna z najistotniejszych rzeczy. Ale żebyście dzisiaj pomyśleli o tym, czy nie warto zacząć e, głośno mówić, działać na temat odbudowy lipieni w Polsce, bo możemy się naprawdę za kilka lat bardzo, bardzo zdziwić, obudzić się z ręką w nocniku, bo ten gatunek w tej części Polski może zacząć zanikać, dlatego że ja nie wierzę w to, że zmieni się rolnictwo, gospodarka leśna. Ja w to po prostu nie wierzę. Niezależnie od tego, kto będzie nami rządził, jaka będzie sytuacja, to dzisiaj ta machina rozkręcona, e, konsumpcyjna i tak dalej, i tak dalej, po prostu doprowadza do tego, że te ekosystemy no, będą w coraz gorszym stanie. A lipień jest rybą bardzo, bardzo wrażliwą na zmiany ekosystemów wodnych i on leci jako pierwszy, czy też jeden z pierwszych. Mogłoby się wydawać, że ryba, która yy, nie ma takich zapotrzebowań tlenowych, na przykład jak pstrąg. Mówi się w ogóle tak śmiesznie o krainie lipienia, nazywa się rzeki. Natomiast jest to ryba, która podczas mętnic leci pierwsza. Jest to ryba, która przy zmianach zawartości tlenu leci pierwsza. Także <clears throat> mój apel do Was jest taki, żebyśmy zaczęli już dzisiaj myśleć o, o, o tej rybie i, i żebyście zaczęli w swoich środowiskach o tym rozmawiać, konsultować się, żebyście do swoich okręgów P Z W trafiali dzisiaj nie tylko na zasadzie takiej, żeby puszczać te ryby, żeby zarybiać, żeby zwiększać te zarybienia. Tutaj muszą powstać programy, tu musi powstać program o bardzo szerokim zakresie. Ja wiem, że dzisiaj potwornie trudno dotrzeć do ludzi, którzy decydują o naszej przyrodzie. To jest już zupełnie abstrakcyjny temat. Bo generalnie oni mają w nosie lipień. Nie chcę wchodzić na te tematy, słuchajcie, bo to od tego uciekamy, szczególnie jak rozmawiamy o rybach. Natomiast myślcie, działajcie. Namawiam was do tego, bo może być taki, taki efekt, że nasze dzieci, nasze wnuki będą musiały daleko jeździć, żeby złowić lipienia, żeby lipienia zobaczyć i będą tylko o tym lipieniu czytały w książce. Także namawiam was serdecznie jeszcze raz do zastanowienia się nad tym. Słuchajcie, ja wam po raz kolejny bardzo dziękuję za wszystkie łapki w górze, które dostaję. Cieszę się niezmiernie, że jest mniej więcej stała liczba oglądających.
Piszcie, jak macie jakieś pomysły, o czym mówić we vlogu. Ostatnio skontaktował się ze mną kolega w sprawie pisania do sztuki łowienia. Też Was namawiam, jak macie ciekawe materiały, ciekawe pomysły, też piszcie, kontaktujcie się ze mną na adres internetowy, który jest na stronie tartak w dolinie bobru kropka com. Nie piszcie na numer, który jest w ostatnich numerach sztuki redakcyjnej w stopce, bo coś z tym e-mailem jest nie tak, także kontaktujcie się ze mną drogą e-mailową, czy też przez Messengera facebookowego. Mój numer telefonu jest ogólnie dostępny, łatwy do znalezienia w internecie. Macie pomysły, macie problemy, chcecie o tym pogadać, podzielić się sytuacją, na przykład lipieniem na waszych wodach, zapraszam Was do kontaktu. Jeszcze raz dzięki serdeczne. No dzisiaj trochę smutny temat, mimo wszystko, słuchajcie, mamy piękną pogodę. Niewiele tych lipieni jest, ale jeszcze gdzieniegdzie można je połowić. Także sucha mucha, lekka nimfka do boju. Dzięki serdeczne i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu.